Zastanawiasz się, jak napisać ogłoszenie o pracę? To bardzo proste. Wpisujesz w wyszukiwarce Google oferta pracy szablon, a następnie wypełniasz go danymi swojej firmy. W odpowiedzi dostajesz za to kilka CV, również z szablonu. Masz ochotę zatrudnić pracownika, który nie postarał się za bardzo przy wysyłaniu swojego zgłoszenia? Jeśli nie, to sam musisz przekonać potencjalnych kandydatów, że warto się przed Tobą dobrze zaprezentować. Dobre ogłoszenie o pracę nie może być po prostu listą Twoich wymagań. Musi być zaproszeniem do wzięcia udziału w rekrutacji. Takim, które przyjmuje się z ochotą, a nie z braku lepszych opcji. Ja nazywam się Jakub Wasielewski i od 10 lat prowadzę agencję marketingu internetowego The First oraz prowadzę 15-letniego bloga SEO Ninja. Omówimy dziś trzy najważniejsze cechy zachęcającego ogłoszenia. Powinno ono być przede wszystkim przejrzyste, dopasowane do profilu kandydata, ulokowane we właściwym miejscu. Punkt pierwszy. Przejrzyste informacje o Twoim ogłoszeniu. Zajmijmy się najpierw pierwszym zagadnieniem, dlaczego to takie ważne, aby ogłoszenie zawierało wszystkie najważniejsze informacje, ponieważ pokazujesz, że traktujesz kandydata poważnie, szanujesz jego czas i niczego przed nim nie ukrywasz, na przykład zarobków, niewypłacanych zobowiązań. Przedstaw się. Od kandydata będziesz zapewne oczekiwał, żeby znał Twoją firmę. Na rozmowach kwalifikacyjnych często pada pytanie, co Pan wie o naszej działalności? Jest to dobry sposób, aby wyłonić tych autentycznie zainteresowanych współpracą. W końcu nie brakuje osób, które wysyłają CV tak zwaną metodą shotguna, czyli na chybił trafił, czekając, aż ktokolwiek się odezwie. Kandydat, który przemyślał swoje zgłoszenie, będzie czytał o firmie w internecie, sprawdzi opinię w Google, mediach społecznościowych i stronę firmową. Jednak nie zachęcisz go do tego enigmatycznym opisem działalności. Przedstaw więc profil firmy, napisz kilka słów, czym wyróżnia się na rynku oraz jak wygląda praca u nas. W końcu tym razem komunikat kierujesz nie do klienta, a do kandydata na wybrane stanowisko. Dane firmy. Podstawowe informacje, nazwa, adres firmy oraz dane kontaktowe to coś, co należy podać w każdym ogłoszeniu. To podstawa budowania wiarygodności. Pokaż, że nie masz nic do ukrycia. Zwróć uwagę na przykładowe ogłoszenie, które jest wystawione przez anonimową firmę. A zwróć uwagę na przykład, gdzie są wypełnione wszystkie podstawowe dane. Dalej wypunktuj to, co najważniejsze. Ogłoszenie pisane wierszem może wzbudzić zainteresowanie, a nawet uśmiech. Ale czy zachęci poważnego kandydata do złożenia CV? No niekoniecznie. We wstępie możesz pozwolić sobie na odrobinę kreatywności, ale nie tam, gdzie przedstawiasz kluczowe informacje. Postaw przede wszystkim na wypunktowania.
Kiedy opisujesz obowiązki na danym stanowisku, wymagania, kompetencje, dokumenty, które należy dostarczyć, korzyści z pracy w Twojej firmie. Pozwoli to kandydatowi łatwo znaleźć w tekście to, co go naprawdę interesuje. Możesz zwrócić uwagę teraz na zły przykład i na dobry przykład i sam odpowiedzieć sobie na pytanie, który jest lepszy i jako potencjalny kandydat, gdzie wysłałbyś swoje zgłoszenie. Widełki płacowe. Gdyby można było wyróżnić 7 grzechów głównych przy pisaniu ogłoszenia o pracę, brak widełek płacowych byłby tym, co zsyła do ostatniego kręgu piekła. Nie oczekuj od kandydata, że praca sama w sobie będzie dla niego wynagrodzeniem, albo że domyśli się znaczenia tajemniczych słów atrakcyjne wynagrodzenie. Starsi kandydaci z doświadczeniem, które może Cię zainteresować, często mają dość konkretne oczekiwania finansowe. Bywa, że mają rodziny, kredyty, zobowiązania, które zmuszają ich do szukania ofert dopasowanych do ich wymagań. Co zrobić, jeżeli nie możesz zaoferować wiele na start? Jest kilka sposobów, które pozwolą Ci z tego wybrnąć. Możesz zaznaczyć, że wypłata rośnie systematycznie, albo pochwalić się atrakcyjnym systemem premiowym. Nie zapomnij wymieniać dodatkowych benefitów. Ubezpieczenia, wyjazdy integracyjne, dodatkowa opieka medyczna. Czasem to wystarczy, by tymczasowo zrekompensować niską podstawę. Kiedyś pewien mój znajomy, który był dyrektorem w takiej większej firmie, kiedy poszukiwali handlowców do swojej firmy, to były lata 2000, rok 99 albo 2002, opowiadał mi taką historię, że w ogłoszeniu o pracę napisali, że dla każdego handlowca, który do nich przyjdzie, będzie przeznaczony samochód Opel Insignia. W tamtych czasach był to bardzo wartościowy samochód, ponieważ większość innych firm oferowała Skody Fabie, które były znacznie niższe, jeżeli chodzi o półkę cenową. Natomiast kiedy przeliczyli sobie wartość takiego samochodu, miesięcznie leasing tego auta wynosił jedynie 200 zł więcej, więc relatywnie mało, jeżeli chodzi o koszty, które firma musiała ponieść, ale bardzo dużo, jeżeli chodzi o wartość dla pracownika. Pomyśl, jak możesz to przełożyć na swoją firmę. Punkt drugi. Pomyśl, kogo chcesz zaprosić na rekrutację i zakomunikuj to. Z pewnością masz już w głowie profil idealnego kandydata. Musisz więc nakreślić go wyraźnie w ogłoszeniu. Pomoże Ci lista wymagań, najlepiej w formie wypunktowania. Analogicznie powinna powstać lista korzyści i uzyskania zatrudnienia. To ważne, aby w tym zestawieniu nie było znaczącej dysproporcji. Jako czyjś przyszły pracodawca masz prawo mieć wobec kandydata pewne oczekiwania. W ogłoszeniu powinieneś wyrazić je możliwie jak najbardziej klarownie. Nie przesadzaj z listą wymagań. Więcej niż 10 punktów na liście może raczej odstraszyć. Unikaj lekceważącego i roszczeniowego tonu, który stawia firmę w złym świetle. Nie używaj zwrotów w stylu jeśli dajesz z siebie 100%, nie marnuj naszego czasu. Lepiej napisać: w naszej firmie cenimy zaangażowanie.
Dopasuj wymagania do stanowiska. Czy pracownik będzie musiał posługiwać się językiem obcym? Jakie wykształcenie zapewni mu wiedzę i umiejętności potrzebne na stanowisku? Szukasz samodzielnego pracownika czy drużynowego gracza? Odpowiedz sobie na te pytania, zanim sformułujesz ogłoszenia, ponieważ większość ogłoszeń zawiera zwroty typu na przykład szukamy kreatywnej osoby. Ale czy każdy musi być kreatywny? No moim zdaniem zdecydowanie nie. Wymagania powinny także pokrywać się z opisem obowiązków. Można więc to wykorzystać, żeby stworzyć bardziej obrazowy opis. W ogłoszeniu na copywritera napisać na przykład: potrafisz ciekawie pisać zarówno o kremach do twarzy, jak i agregatach prądotwórczych, a przy tym znasz podstawy SEO? Poszukujemy właśnie Ciebie. Rekrutując handlowca do agencji SEO, zaznaczysz natomiast: znasz branżę SEO, umiesz o niej opowiedzieć i masz dar do przekonywania, wpadnij na naszą rozmowę. Dalej, pokaż, co dajesz od siebie. Jeśli chcesz być traktowany poważnie, nie pisz o młodym, dynamicznym zespole. W żaden sposób nie wyróżnia cię to na tle konkurencji. Unikaj banałów takich jak darmowa kawa, owocne poniedziałki. Niewielu kandydatów już w tym momencie bierze takie frazesy na poważnie. Zamiast młody i dynamiczny zespół, napisz raczej coś, co autentycznie oddaje obraz waszego teamu. Na przykład, że w twojej firmie wszyscy pracują w atmosferze wzajemnego szacunku albo każdy może zgłaszać swoje pomysły i zostanie wysłuchany. Podobnie postępuj z pozostałymi korzyściami. Pomyśl też, do kogo kierujesz swoje ogłoszenie i podkreśl te korzyści, które mogą interesować grupę odbiorców. Starsi pracownicy będą cenić przede wszystkim stabilizację, umowa o pracę na czas nieokreślony lub możliwość uzyskania jej po określonym okresie próbnym. Będzie to duża zaleta. Ci, których charakteryzujemy jako milenialsów, mają z kolei inne priorytety. Dla nich plusem będzie możliwość rozwoju, wysokie zarobki oraz dobra atmosfera. Na rynek pracy wkracza również generacja Z. Elastyczny grafik czy możliwość pracy zdalnej to coś, co z pewnością ta generacja doceni. Punkt trzeci. Gdzie zamieszczać ogłoszenie o pracę? Na koniec, jeżeli chcesz zachęcić do wysyłania CV, Twoje ogłoszenie musi być widoczne. Nie ograniczaj się do jednego miejsca. Gdzie możesz je pokazać? Portale ogłoszeniowe, zarówno te ogólne, jak i zorientowane na poszukujących pracy. Dopłać i wyróżnij swoje ogłoszenie, a więcej osób się z nimi po prostu zapozna. Sam wiem z doświadczenia, kiedy publikuję czasem ogłoszenie, po prostu nie jest ono sponsorowane, no po prostu tracimy czas, ponieważ wpływa zbyt mało osób, które są zainteresowane, wpływa do nas zbyt mało CV. Dalej, LinkedIn to dobre miejsce, by zbudować siatkę kontaktów i poznać specjalistów z różnych dziedzin. Wiele osób szuka tam zatrudnienia. Na LinkedInie znajdziesz prawdziwych specjalistów. Facebook. Strona facebookowa Twojej firmy jest odpowiednim miejscem, by umieścić ogłoszenie lub odnośnik do niego, natomiast warto zastanowić się też, czy tam znajduje się potencjalnie grupa Twoich odbiorców. Dalej, prasa branżowa. To dobra opcja, jeśli szukasz specjalisty, ponieważ wiadomo, że wiąże się to z dodatkowymi Pewnie niemałymi kosztami. Urząd Pracy <laughs> to obecnie mało popularne miejsce szukania pracy, jednak warto, zwłaszcza jeśli firma korzysta na przykład z programów stażowych czy dofinansowań, których w ostatnim czasie uważam jest dosyć sporo. Zakładka współpraca na Twojej stronie internetowej. Zawsze warto ją mieć, ponieważ może się okazać, że ktoś będzie do Ciebie przesyłał swoje zgłoszenie, ty je możesz po prostu przechować. Natomiast pamiętaj, żeby ze względów na RODO, jeżeli aktualnie nie prowadzicie rekrutacji, napisać do takiej osoby, że aktualnie rekrutacja nie jest prowadzona i prosisz o zgodę na przechowanie CV w razie gdyby takowa w przyszłości wystartowała. To już wszystko w dzisiejszym nagraniu. Jeżeli podobał Wam się materiał, zasubskrybujcie kanał i włączcie dzwoneczek. Do zobaczenia w następnym. Cześć!